Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Querton, a to trzeci odcinek z serii Zagrajmy w Cuphead. No i dzisiaj będziemy kontynuować nasze spłacanie długu wobec diabełka. Zejdziemy sobie dzisiaj do nowego obszaru mapy, czyli do tej tutaj oto małej części. No i z tym ziomeczkiem już z tego co pamiętam gadaliśmy. No i przed nami tutaj bosik. I w ogóle jak sobie można tutaj zajrzeć na naszą listę, to w ogóle został nam tylko jeden boss, którego sobie teraz właśnie przejdziemy, a więc myślę, że nie ma co przedłużać, zagramy sobie dzisiaj Cupheadem, a więc lecimy. Klubowa Kabała, Rechot i Żabokser. No te nazwy to po prostu rozbrajają z każdym kolejnym bossem, odcinkiem. I dzisiaj też prawdopodobnie zakończymy ten świat. A więc dzień dobry panom. Co tutaj się dzieje? Dobrze, trzeba się nauczyć ataków. Póki co wolę sobie tutaj nic nie odbijać. Okej. Dobra, o nie. Co to jest? Jak ja mam tego unikać? Nie mam pojęcia. Aha, ja to mogę rozwalać, kurde. Co on robi? Jasny gwint, dobra. Okej, teraz w tego walimy. Wow, no i dobra. Wszedł nowy atak i już mnie rozwalili, ale dobra, już prawie połowa, więc chyba nie pójdzie tak źle. A więc lecimy. Nie wiem, no wydaje mi się, że tak będzie lepiej. Dobra. Wow, okej. Dobrze, teraz tak. Tych ziomeczków to w ogóle trzeba by było rozwalić. I właśnie chyba najlepiej w ten sposób. I dobra. Tutaj tą bronią. Ała. Tutaj tą bronią teraz potrzebowałem kilku strzałów, żeby ich zaatakować. Co oznacza, że ta broń jest lepsza, ta, którą teraz używamy. Właśnie ta czerwona... Kurde. No w każdym razie ta, którą używamy teraz, zadaje więcej damage'a. Okej. Dobra. Nie, no nie jest tak najgorzej, wydaje mi się, co oni znowu robią. Kurde, w złą stronę się kopłem. Ja cię kręcę. I patrzcie, no już to była trzecia faza. Nie grajcie na forsę filutki, bo hazardzista ma żywot krótki. Se rymują, kurcze. Ciekawe, czy to też jest porymowane. Jeżeli chodzi o... Aha, no to nieźle.
Dobra, wiecie co? Może ja po prostu umrę i tak będzie lepiej. Ciekawe, czy w wersji angielskiej to też są rymy. Dobra. No to dawajcie, panowie. To też jest o tyle fajne, że mogę z każdej odległości... Aha, nie, dobra. Jednak jest ograniczona odległość. Kurczę, ciężko tutaj stwierdzić, z której strony akurat przyleci ta pięść, nie? Dobra. Ała, no to nieźle, ale w ogóle jeszcze nie zdążyłem o tym powiedzieć, ale zwróćcie uwagę na to tło. Czy wy widzicie, jakie to tło jest piękne? Naprawdę, tutaj jest tyle szczegółów. Nie wiem, czy na to zwróciliście uwagę przy poprzednich walkach, ale no naprawdę, szczegółów tu jest naprawdę od groma i no, giga mnie to urzeka, nie? No, patrzcie, nie? Na przykład w ogóle ciekawy easter egg, że ci tutaj ziomeczki nam kibicują, dlatego że są one muchami, a przecież walczymy z żabami, nie? Więc kolejny bardzo, bardzo fajny easter egg. Naprawdę bardzo fajne. Dobra. No i w ogóle fajny tutaj klimacik jest w tej całej knajpie, w tym barze. Dobra. No i lecimy. Dobra, zobaczmy, co tu się będzie działo. Okej, monetkami strzelają. Aha, czy my będziemy losować? Czy my będziemy losować to, co będziemy ten? Atak, którego użyją? Jeżeli tak, to bardzo fajny patent. Jeżeli rzeczywiście to jest losowe. O kurde. Oho! Nie! Ajajaj! Oj, tu trzeba być uważnym, ale to już była samusieńka końcóweczka. No dobra. Dawajcie, panowie. No, wydaje mi się, że ta faza jest... O, teraz ten zaczyna. Czy jednak jest tutaj ten element losowości? Co, czyli co, teraz będą pięści. No te pięści wydają mi się z wszystkiego najtrudniejsze. Ajajaj. Dobra. Ciężko też jest parować. Dobra. Wow.
Okej, ja się tutaj muszę lekko skupić teraz. Dobra. Nie, szczerze mówiąc... A nie, dobra, w sumie nie. Chciałem powiedzieć, że ten wiatrak nawet ułatwia, ale... W sumie to jednak nie. Jak sobie uświadomiłem, że to nas w sumie spycha. Dobra, nie, ta faza walki wydaje mi się, że jest chyba taka najłatwiejsza, <laughs> no właśnie. Najłatwiejsza, jasne. Okej, coś nowego, tygrysków jeszcze nie było. O jacie, co to jest? O jacie, to mi się nie podoba. Ale nie, to chyba będzie najlepiej sobie daszować, nie? Tak mi się wydaje. Że będzie to najlepszy pomysł. Dobra, od czego tutaj zacznie? Aha. Od tej żaby. Dobra. Kurczę. No, dawajcie panowie. Okej. No i teraz walimy z całej siły. Zanim jeszcze zaczną atakować. Dobra. Oj, mam takie przeczucie, chociaż jeszcze nie wiem jak z tą ostatnią fazą walki, ale przynajmniej do tego momentu myślę, że jeszcze byłbym w stanie... Kurczę, bo to mnie całkowicie spycha. Mam wrażenie, że byłbym w stanie to zrobić na trzech życiach. Dobra, teraz tak, uwaga na te monetki, bo one są... Kurczę, zdradliwe. I co będzie? Dobra, to jest chyba najłatwiejsze, tak? Bo to jest po prostu... Tutaj wolę nie daszować, bo... No właśnie. Daszowanie wydaje mi się, że tutaj w żadnym przypadku w grę nie wchodzi. O kurde, ajajaj. O, ostatnia faza walki, słuchajcie. I oczywiście, że wydropiło mi najgorsze co mogło. Ale... Jeżeli tak można powiedzieć, to... No nie, serio? Jak mnie ta gra strollowała, nie? Jeżeli się do tego podejdzie na spokojnie, jeżeli tak można w ogóle powiedzieć przy Cupheadzie, to... To się da. <laughs> Boże. Dobra. Okej, no najłatwiejsze na szczęście tym razem. Dobra. Masakra. Ła, kurczę, no nie, co za pech w ogóle. Najgorszy. To nie jest szybkie i to też nie przyspiesza, tylko gracz zaczyna popadać w taką wewnętrzną panikę. I już potem samo się wszystko dzieje. Dobra, ale dwa życia i nie jest tak źle, bo byczek. Byczek jest łatwy. No w sensie no. Byczek się losuje. Jest! Udało się! Doskonale. Pokonaj każdego bossa na Inkwell, na wyspie Inkwell. Takie dostałem osiągnięcie. Okej, 16 minut mi tutaj pokazuje, wy pewnie macie mniej, bo troszkę wyciąłem, ale... No dobrze, ocenka będzie słaba, coś czuję. B. No, ale boss, kurczę, nie był chyba aż tak trudny. Jakby mam wrażenie, że na spokojnie bym sobie tutaj z tym w miarę poradził. No i dobrze. Rechot i Żabokser. Dostaliśmy tutaj ładnie kontrakt skończony. No i słuchajcie, tutaj na liście pokazuje, że to już jest wszystko. I patrzcie, mamy kolejny świat, ale. Tutaj mamy jeszcze tutaj jakiś taki budyneczek. Nie wiem, co to jest. Mauzoleum 1. No dobra, wejdźmy tam. Zobaczymy, cóż to.
Here comes a spooky bunch.
Help! Ktoś potrzebuje pomocy. Okej, czy to jest poziom oparty na parowaniu po prostu? Bardzo możliwe. A raczej na pewno. No akurat ja tam z parowaniem nie mam problemu, więc chyba nie będzie źle. Chyba się jakoś to tam w miarę ładnie uda, wydaje mi się.
Dobra. O! Jakiś szybszy. Skubaniec. Mauzoleum 1, czyli będzie więcej, tak? Chyba dobrze rozumiem. Victory! Czyli nie knockout, nie brawo, victory. Dzień dobry. Jakaś wróżka? Rany, nie wiem, jak mam wam dziękować za ratunek. Gdzie moje maniery? Nie przedstawiłam się. Mówią na mnie bajeczna czarka. Bardzo mi miło. Szukałam magii i te przeklęte duchy nie uwięziły. A skoro mowa o magii, mam tutaj taki pomocny podarunek. Na malowanej wyspie są inne mauzolea. Może byście... Aha, okej. Czarka. Ja nie wiem, ona się chyba po angielsku nazywa Chalice? Tak mi się wydaje. Odblokowujesz nową super sztuczkę. Co to super sztuczka? O rety, nie zapominaj, że super sztuczki magiczne przed użyciem trzeba założyć w menu. No to tradycyjnie w sumie. Że to. Chluśnięcie z bańki, mocny atak tylko poziomo na ziemi lub w powietrzu. Nie wiem, o co chodzi. Przetestujemy, myślę, za chwilkę, bo odcinek jeszcze młody. Znaczy, no krótko trwa. <laughs> No. I zdobywamy za tą monetkę. Elegancko. I tu mamy kolejny taki budyneczek. Czy tu coś też dostaniemy? A to jest chyba przejście do świata kolejnego, Kościdom. Dobra, wejdźmy. No hello. Ej.
I'm Mr. King Dice. I'm the gamest in the land. I never play nice. I'm the devil's right-hand man. I can't let you pass, 'cause you ain't done everything. Bring me those contracts, come on, bring 'em to the king. If you haven't finished your task, haven't worked assiduously.
Dobra muza. A to ci dopiero! Rzeczywiście rozprawiliście się z tymi dłużnikami.
No, I cannot let you pass.
Możecie przejść na kolejną wyspę. Będziecie mieli tam dużo więcej do roboty.
Don't you mess with me. Don't mess with King Dice.
Okej.
Don't mess with me.
Malowana wyspa 2. Okej. Chwileczkę, dzięki Bogu, że was dogoniłem. Chyba mam sposób, żeby was wyciągnąć z tej kabały. Ja cię kręcę, naprawdę? Nabieracie sił, wkrótce będziecie mogli stawić czoło kości królowi, a może nawet samemu diabłowi. O, w dziubek, serio? Serio, ale nie dopadniecie diabła bez tych cyrografów w ręku. Tylko one dadzą wam jakieś szanse z tym czortem, więc jak przyjdzie pora, zachowajcie się jak należy.
No to w sumie nic nam nie powiedziałeś, nic nie pomogłeś. I jesteśmy w kolejnym świecie, moi drodzy. Jesteśmy. I co? Znów 5... Tak, 5 bossów. I dwa poziomy. No i co? Pewnie mauzoleum i ten dom, kości dom. <laughs> Dobrze, co my tu mamy? Przybyliście w samą porę, chłopaki. Właśnie ulepszyłem wasze aeroplany. Teraz będziecie mogli przywalić wrogom bombami. Po prostu zmieńcie broń, kiedy dusza zapragnie. Spróbujcie. Teraz wasze samolociki są uzbrojone w bomby. Możecie zmieniać broń w dowolnym momencie walki. Okej, czyli co? Pewnie też pod L1. Tutaj bosik. Baronowa Von Cuks. W sumie dość normalna nazwa jak na tą grę. Oj, siemka. Słyszałeś ktoś o trio z zakładu fryzjerskiego? Jeśli nie znajdziemy czwartego do kwartetu, nigdy nie zagramy jak trzeba. Będziecie tak mili, dajcie nam znać, jeśli go zauważycie, dobra? Questa dostaliśmy. O kurczę, to się rzadko dzieje. Okej, tu jeszcze możemy sobie przejść. Tu nic nie ma. Wow! Wszystkie te wasze bitwy, wszystkie moje rymy, a zginęliście 50 razy i na nic wasze czyny. O! Licznik śmierci. To bardzo dobrze. 50 razy w 3 odcinki. Chyba nieźle, nie? Chyba całkiem, całkiem, całkiem. Taki mały ten świat jest? A nie, tam jest dalsza część po prostu do przejścia. Tylko będzie trzeba jakiegoś bosika pewnie ukończyć, co nie? Na bank. Tam, dobra, to wiecie co? No to myślę, że się na coś wybierzemy tutaj. Okej, no myślę, że dobra, przejdziemy sobie po prostu do pierwszego bossa, który tutaj jest. I teraz tak. Kluśnięcie z bańki, mocny atak, tylko poziomo na ziemi lub w powietrzu. Jak mam tego użyć? Super sztuczka. Jak mam tego użyć? Super sztuczka. Strzał X. Zmiana broni. Strzał X, czyli... Aha, no super. Dobra, to chyba będzie kółko. Dobra. Aha, a tędy nie przejdziemy? Nie. Dobra, to wiecie co? To polećmy se tutaj. Słodka Samba. Baronowa Von Cuks. Dobra, lecimy. Nie <laughs> wiem, co się tak zastanawiam w sumie. O! Słodko wyglądasz. O kurde. Aha, ja muszę go rozwalić, tak? No dobra. Ja tego, słuchajcie, bosika kiedyś miałem okazję troszeczkę przejść u moich znajomych. Tak więc mniej więcej wiem, jak on tutaj wygląda. Aczkolwiek nie pamiętam go tak dokładnie. Dobra, póki co po prostu walczymy.
Wow. Wow. I dead. Ale chyba... O kurcze. Ten boss jest długi. I to bardzo. Aha. No nieźle, dobra. A teraz co innego. Okej. No tutaj chyba będzie... Nie wiem, ta broń jest taka średnia na tą walkę, tamta jest jeszcze gorsza. No ale okej, pokonany. Boże. Czym on jest? O masa... Nie no. Co to jest? Masakra. No dobra, ten nie jest jakiś ciężki bardzo. Z tym to na spokojnie w miarę myślę. Okej. Dobra, załatwione. No go tutaj jeszcze się troszkę poduczyć i na spokojnie. O, nie, on, już mi się on nie podoba. On coś tutaj zaraz złego wykombinuje, nie? Nie wiem, może tą kulkę trzeba rozwalić. Nie wiem w sumie. Ale na tą kulkę jego trafiłem. Ten no, bez jaj. Ajajaj. Co jest? To już prawie koniec był. Dziwny strasznie ten bosik, w sensie on po prostu lata za nami. Aha, on powtarza nasze ruchy i tyle. To teoretycznie nic trudnego. No nie. Ej, dobra, ale tu chyba będzie najlepiej trzymać się. Aha, tylko on rzuca tymi kurcze kulkami głupimi. Jeszcze ci tutaj na dole mi wychodzą. Ale udało się. I czekajcie, bo ja mam teraz... Czekajcie, bo teraz nie mam akurat żadnego przeciwnika, ale... No way! Co to jest? Tylko nie trafiłem tak troszkę. Takimi... Ej, nie strzelaj we mnie. Żartujesz, koleżanko?
Ała. No nie. Co, to też już, to też już był prawie koniec tej fazy. Dobra, i teraz na tego ostatniego to ja sobie mogę tu... O! O, ho, ho, idealnie. Nie. Dobra, on jest wbrew pozorom taki najgorszy. Nie widzę, co się dzieje. Dobra. Koniec, tak? Lecimy z nią teraz. Nie. Ta kula. Ta jest się głowa. Jest najgorsza. Totalnie najgorsza. Nie! Wiecie co? Ja wejdę do mapy. Bo ja muszę sobie zmienić broń. Bo te kulki, one są totalnie bezużyteczne na tej mapie. Naprawdę. One w przypadku tamtej mapy są totalnym syfem. I ja bym potrzebował czegoś lepszego. Tylko nie wiem, czy mnie stać. Stać mnie, okej. Nie, serca nie potrzebuję. Duży zasięg, średnie obrażenia celi do tyłu, aby strzelać dalej. Duży zasięg obrażenia poniżej średnich. Ciągły atak zwiększa obrażenia, strzela wolno, więc celuj uważnie. To chyba będzie spoko. Bierzemy. O, wykupiłem wszystko. Dobra. Goodbye, wariacie. Jesteś mroczny. Dobra, to bierzemy to. Ładowanka. Dobrze, że nie ładowarka, bo spodziewałbym się tego po tej grze. <laughs> No i wracamy na koleżankę. W sensie dałbym radę ją pokonać z tamtą bronią, ale ciężko by było. Chociaż tam też by była, kurczę, dobra. Wydaje mi się. Ta broń, co się nią niby strzela do tyłu, chociaż no nie wiem, jak to za bardzo działa. Dobra, test, test, słuchajcie. Zobaczmy, jak to działa. Se strzelam. Aha. Coś takiego. O kurczę, ja nie wiem, czy ja jestem dobry w takie bronie właśnie. Nie wiem, czy to był przemyślany zakup. Ale zadaje dużo. <laughs> I to bardzo. Może nie do końca do likwidacji takich małych ziomeczków, ale do takich dużych będzie jak znalazł. Dobra.
Kurde, dobra. Tylko chwila, bo akurat... Dobra, zależy od przeciwnika. Okej, no na tego chyba to będzie lepsze. Nie, ta broń jest mocna. Ona jest... Dobra, jednak przemyślany zakup. Znaczy, nie przemyślany, ale opłacalny, nie? Może tak to powiem najlepiej. No, ładnie to idzie. Bardzo dobra broń. Nie twierdzę, że tamta była zła. Ona też jest naprawdę super. Aczkolwiek nie nadaje się do tej walki. Tak samo jak ja do tej gry. Bo nie umiem trafić. Ała, i to jest problem. No ale nie poddajemy się oczywiście. Próbujemy dalej. Oj, który ja już raz z tobą walczę, przyjacielu mój drogi. Znaczy przyjacielu, no. No okej, no. W miarę, w miarę. Ej, dajcie mi tą kulkę, ona będzie... No dobra, ty też możesz być. Też możesz jak najbardziej być, ziom. Bo... Chciałem jak najszybciej się dostać do mauzoleum, żeby może, wiecie, mieć tą... Okej. Żeby jak najszybciej móc mieć nową umiejętność. O, zobaczymy w takim razie. Jak się ty sprawdzisz? Póki co tak średnio. O. Te. To jest mocne. I mam 3 HP, proszę bardzo. To był dobry wybór, że postanowiłem tą broń zmienić. I warto też zapamiętać, że wszystko kosztuje 4, a nie 5. Bo bałem się, że właśnie za bardzo nie będę miał co kupić z 4 monetami, ale akurat... Ajajaj. No nie. No i ta głowa to jest naprawdę moje największe nemezis w tej grze. Większe od tego kwiatka. Kurczę, ulanego. No. Nie! Masakra. Jest knockout! Ej, dobra, to był genialny zakup. Bardzo mi się ta broń podoba. Chyba żadna mi się dotąd tak nie spodobała. Ja cię kręcę. Super. <laughs> Aż się poderałem, wam powiem. Nie wiem, jak zrobić ten super pasek 6. Naprawdę nie wiem. Ale kurczę, ekstra.
I się przejście odblokowało. Okej, Baronowa Von Cuks, genialnie. Tak właśnie. Tego właśnie chcę. I tutaj kolejny jakiś bosik, Furia Skrzydeł. O, od tego sobie zaczniemy następny poziom, bo sobie od razu coś nowego kupić. Nie złapiecie mnie, chyba że polecicie skrótem. W zeszłym tygodniu jakieś chłystki mnie tak urządziły, tylko tak mogły mnie wyprzedzić. Słuchajcie, może pokazalibyście mi, gdzie tu jest ten skrót? Skrót, on będzie tutaj, jak sobie przejdę ten poziom na początku kolejnego odcinka, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak przechodzę ten poziom, to zapraszam. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć!